Jaka jest Warszawa i jacy są warszawiacy?
Jaka jest Warszawa?
Chyba piękna, tak mi się wydaje.
Międzynarodowa.
Mm.
<laughs> Szybka.
Dla mnie Warszawa jest bardzo niespójna, bardzo szybka, bardzo pospieszna, ale równocześnie ciągle coś się tu dzieje.
Zróżnicowana.
To zależy, jak się na to popatrzy. Ja, która jestem związana z Warszawą przez całe życie, to dla mnie jest najładniejsza.
Warszawa jest kochana.
No Warszawa to bardzo piękne miasto. Mieszkam tu już od kilku lat, bardzo mi się podoba.
Chociaż czasami brudna, czasami jakaś taka nie bardzo, ale generalnie jest fajna.
A za co kochana jest Warszawa?
Kochana za, za, za ludzi głównie, a za, za miejsca, za Wisłę, za zoo, za Łazienki, za Zamek Królewski, za Chmielno.